Oficjalnie Zbigniew Stonoga zakłada federację na kanale najlepszej polskiej dziennikarki. No cóż, pomijam umiejętności dziennikarskiej tejże persony, ale materiał może być ciekawy. Hops, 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 od początku.
Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa. Co wytrąciło cię z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Konferencja prasowa.
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś.
Spociłem się, powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dobra, dawaj, dawaj tego Zbysia. No ile tutaj tych reklam jest? Co jest z tym? No, wreszcie.
Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, jest ze mną Zbigniew Stonoga, witam serdecznie, prezes Polskiej Federacji Freak Fight Night.
Monika Laskowska. Zbychu.
Zgadza się, dobry wieczór Państwu.
Panie
Freak Fight Night. Ej, nazwa dobra. Jakby dźwięczna. Freak Fight Night. Spoko. Nazwa spoko.
Zbigniewie, proszę mi powiedzieć, skąd pomysł, żeby utworzyć taką federację?
Ja myślę, że czas w Polsce najwyższy nastał, aby pozbyć się tego plebsu niedobrego
Ty, to będzie freakowa federacja dla polityków. <laughs> Będzie się Morawiecki będzie się bił z Ziobro.
z różnego typu federacji, żeby pokazać społeczeństwu i młodzieży, że sport może wyglądać zupełnie inaczej, że sport może być sportem, a nie prymitywną połajanką. I myślę, że głównie na to będę stawiał w swojej federacji, żeby sport był sportem, kiedy będzie czas na dowcip, na uśmiech, to i owszem, natomiast
No nie wiem, jeżeli w członie twojej nazwy federacji jest freak, no to nie, jakby nie rozumiem jego narracji. Sport i freak, sorry, ale to się nie łączy ze sobą. Jakby możesz uprawiać sport i możesz uprawiać sobie MMA, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, rok, ale żeby się nazwać, nie wiem, zawodnikiem, sportowcem, no to chyba nie bardzo, nie? Chyba nie bardzo, no to nazywasz się freakiem, no. Nie do końca rozumiem narracji Stonogi. No bo co, on będzie chciał ściągać zawodników z UFC, z Bellatora, z KSW? Żeby to nie było freakowe, żeby to nie było amatorszczyzna?
nie za wszelką cenę, nie, no nie takie pato, myślę, Chyba, że możemy powiedzieć tak zupełnie odpowiedzialnie, że nie takie patopołajanki, bo chyba to się przestało już podobać ludziom i przestało się przyjmować na rynku. Tak bynajmniej zakładam biznesowo, że czas na sport z humorem oczywiście,
Oj, chyba go rynek zweryfikuje. Chyba go rynek zweryfikuje. Tak mi się wydaje. Jeżeli on chce zrobić freakową federację bez tak zwanych dymów, myślę, że to bardzo szybko upadnie.
ale jednak sport.
Czyli nowość na rynku, sport z humorem. Czy pojawią się influencerzy w federacji?
Myślę, że nie. Ja chcę zrobić coś dla ludzi na dole, dla ludzi, którzy nie mają startu zapewnionego, którzy pochodzą z gorszych, biedniejszych domów.
O!
Chciałbym zrobić coś dla młodzieży, dla ludzi młodych, żeby oni mogli bez jakichś wielkich
Ty, to może być naprawdę ciekawe.
pleców i koneksji pokazać się szerzej audytorium, szerzej
Ale nie... Dalej, uważam, że z biznesowego punktu to nie wypali. Nikt nie będzie oglądał no-name'ów. Nikt. Nie zbudujesz gali na no-name'ach. Chyba że będziesz stosował trochę taką strategię początków KSW, że budujesz zawodników, opierając galę na jakiejś, wiesz, na bardzo popularnych ludziach, nie? Czyli, nie wiem, masz 10 walk, z czego jedna to są ludzie faktycznie popularni i na nich budujesz galę.
publiczności i myślę, że to będzie start dla niejednego młodego człowieka.
Przyszłościowo, rozwojowo, jak pan myśli o federacji?
Zobaczymy po pierwszych kilku galach, jaki będzie odbiór tego wszystkiego i w zależności od tych pierwszych dwóch, trzech gali będzie można mówić o przyszłości, ale jest to federacja nastawiona na ludzi znikąd, na ludzi, którzy są bez możliwości. A ja zawsze byłem społecznikiem i marzyłem o tym, by ludzi uruchamiać, by ludzi młodych nie karać tylko dlatego, że są młodymi, że nie mają doświadczenia życiowego. I tak również w sporcie. Wiem, jak wygląda w Polsce i na świecie sport. Bez ciężkiej pracy, ale też jednak bez koneksji nie ma mowy o karierze. A ja chcę umożliwić karierę zwykłym chłopakom, dziewczynom gdzieś tam z małych miasteczek.
Pięknie to brzmi, bardzo idyllicznie to brzmi, ale wydaje mi się, że Stonoga nie jest na tyle wielką personą, aby na czymś takim budować w ogóle całą federację. To się skończy na dwóch pierwszych edycjach.
Wsi.
To bardzo wiele nas łączy, bo wiele, ale na pewno coś istotnego też ja bardzo lubię wspierać ludzi, nie tylko znane
<laughs> To jest piękne, to jest najwyższy poziom dziennikarstwa, gdzie przeprowadzasz z kimś wywiad i mówisz o swoich odczuciach i wyrażasz swoje zdanie. <laughs> To świadczy o tym, że jesteś wybitnym dziennikarzem. No jakim cudem ona się w ogóle nazywa dziennikarką? Jakim cudem? To jest potwarz dla tego zawodu.
osoby, znane postacie. Bardzo lubię rozmawiać z widzami, z publicznością i mam nadzieję, bo ostatnio nie miałam takiej możliwości, mieliśmy zabronione wyjścia z Mediaroomu i niestety nie mogłam. Mam nadzieję, że w tej nowej federacji będzie taka właśnie, skoro będą ludzie, tak można powiedzieć, zwykli zjadacze chleba, będę mogła z nimi porozmawiać.
A, pewnie, że tak. Otwartość na wszystko i wszystkich. Otwartość na wszystko i wszystkich bez ograniczeń. Niech będzie coś nowego, niech będzie coś świeżego, niech się po prostu uda wszystkim.
Czy jest może jakaś tajemnica, coś, co za jakiś czas wyjdzie, jeżeli chodzi o federację?
Tak, jest pewna tajemnica, której absolutnie nikt się nie spodziewa, nikt nie zakłada nawet takiej hipotezy, ale już za kilka dni Polska dowie się o tej federacji dużo, dużo, dużo więcej.
Ty, no mówię, zawalczy Ziobro. Jestem tego pewien. Stonoga doprowadzi do tej walki.
Myślę, że będzie to nie lada niespodzianka.
Czy to będzie aspekt sportowy?
To będzie nieprawdopodobne salto w tył.
Zanim mówiłam, a mi się to bardzo rzadko zdarza. Próbuję uruchomić szybko moje neurony, szare komórki, żeby biegały, kombinowały.
Nie ma co uruchamiać. <laughs> Nie ma co uruchamiać.
Czy to może być salto w tył w sporcie?
Naprawdę.
Salto w tył. W życiu, w sporcie. Sport to życie, życie to sport.
Salto też jest sportem.
No właśnie.
Może tym akcentem zakończmy. Ja czekam z niecierpliwością. Proszę, piszcie w komentarzach, co myślicie, co to za salto w tył, na czym ono będzie polegać, jak będzie wyglądać, co to za tajemnica. Wiemy, że to salto, ale w tył. Ale jakie? Piszcie, moi kochani, ja dziękuję serdecznie za rozmowę i widzimy się już, mam nadzieję, niebawem.
Jestem ciekaw. Jestem ciekaw tej federacji, aczkolwiek, tak jak mówię, uważam, że na takim modelu biznesowym, przynajmniej z tej krótkiej wypowiedzi Stonogi, to nie będzie miało racji bytu. To wytrzyma galę dwie i po prostu skończą się pieniądze. Tak mi się wydaje. Aczkolwiek z drugiej strony, jak sobie tak pomyślisz, no to to będą zwykli ludzie, nie? To im nie będziesz płacił po 200 tysięcy. Tylko im będziesz płacił po 2, 3, 4 tysiące. No 4 to już jest raczej za dużo. W KSW ci początkujący zarabiają 4-5 tysięcy. <coughs> Więc jestem Więc jakby finansowo to może faktycznie jeszcze dawać radę, ale i tak uważam, że liczbowo to nie przetrwa. Że to będzie maksymalnie dwie gale i koniec, nie? I koniec. Ale poczekamy, zobaczymy. Ja jestem ciekaw, będę starał się śledzić temat.